Rośnie liczba zachorowań. Raciborscy artyści na scenie R C K U. Dobry wieczór, witam Państwa w poniedziałek, dziewiątego marca. Joanna Jędraszczyk-Kałwak, zapraszam na wiadomości raciborskie. Zaczynamy oczywiście od najważniejszego tematu ostatnich dni. W weekend dowiedzieliśmy się o pierwszym pacjencie z koronawirusem w raciborskim szpitalu. Dziś w lecznicy przy Gamowskiej hospitalizowanych jest już pięć osób z potwierdzonym koronawirusem i wszystko wskazuje na to, że w najbliższych dniach liczba ta jeszcze wzrośnie. Pięć osób to potwierdzone przypadki, a kolejna, która przebywa w raciborskim szpitalu z objawami choroby, czeka na wyniki badań. Przypomnijmy, że szpital w Raciborzu jest jednym z zaledwie siedmiu w województwie śląskim, do których kierowani są pacjenci z podejrzeniem choroby koronawirusowej.
Nasz oddział zakaźny jest odrębnym budynkiem szpitalnym, dlatego no nie jest to kolizyjne z normalnym funkcjonowaniem szpitala, no ale też ma określoną pojemność, dlatego że szpitali zakaźnych na Śląsku jest tylko siedem, z niewielką ilością łóżek. Jeden w zasadzie taki profesjonalny oddział to jest Chorzów, gdzie ma możliwość takiej, która ma osiem izolatek takich profesjonalnych. Natomiast no my to wykorzystujemy każdą salę naszą, która ma odrębne węzły sanitarne do izolacji i każda sala to jest izolatka, także jeżeli w takim tempie to będzie narastać, no to szybko zapełnimy ten oddział.
Pojemność szpitala to nie jedyny problem, ale placówka stara się odpowiednio reagować.
No nie ukrywam, że nie jest to sytuacja komfortowa dla nikogo, również i dla naszego personelu, dlatego że gdzieś to ryzyko zawsze istnieje, także no staramy się, żeby ten personel no, stosuje wszelkie środki zabezpieczające. Natomiast no, też wprowadziliśmy szereg obostrzeń po to, żeby jednak szpital mógł normalnie funkcjonować, także na izbie przyjęć nie wpuszczamy wszystkich pacjentów od razu w obszar izby przyjęć, tylko jest tam w, w tym akwarium osoba, która poprzez domofon przeprowadza wywiad z pacjentem i kieruje albo na izbę przyjęć, albo w razie takich typowych objawów na oddział zakaźny. I myślę, że jest to taki pierwszy filtr do tego, żeby nie narażać naszego personelu i nie stosować cały czas tych środków zabezpieczających, bo no, przebywanie w tych kombinezonach przez dłuższy okres czasu nie jest rzeczą przyjemną.
Dodatkowo szpital wciąż boryka się z niedostateczną ilością środków ochrony osobistej.
W naszej ocenie do jutra nam może wystarczy, ale liczę na to, że jakieś dostawy zorganizujemy. Jest duży problem z pozyskaniem tego na rynku, ale korzystamy tutaj, służby wojewody też działają, z, z tych rezerw rządowych również dostaliśmy wsparcie, no i dzisiaj czekamy, poszło zapotrzebowanie do służb pana wojewody i myślę, że Że, bo w tej chwili to jest jedyne źródło możliwości pozyskania tego sprzętu zabezpieczającego.
Bo brakuje go na rynku, a i ceny poszybowały mocno w górę. Szpital wprowadził też wyjątkowe środki ostrożności. Przy wejściu do placówki każda osoba powinna zdezynfekować ręce, podobnie jak wychodząc z lecznicy. Niestety, mimo jasnych informacji wciąż niewiele osób to robi. Mieszkańcy naszego regionu przebywający w szpitalu muszą też liczyć się z pewnymi ograniczeniami.
Wstrzymaliśmy odwiedziny w szpitalu, bo, no bo nie chcemy, żeby tutaj ktoś z zewnątrz się też pojawiał w celu zabezpieczenia i naszych pacjentów, i tych ludzi, którzy, no to budzi też pewne czasami emocje, ale myślę, że na dzisiaj ta sytuacja już jest na tyle opanowana, że, że każdy ma tą świadomość i, i, i zrozumienie dla takiej sytuacji.
Koronawirus dla wszystkich jest nowością, do dziś nie ma na niego lekarstwa, a leczenie skupia się na niwelowaniu objawów. Do tematu będziemy powracać i na bieżąco informować o przebiegu wydarzeń. W piątkowy wieczór w Raciborskim Centrum Kultury miał miejsce nietypowy koncert. Lokalni artyści wystąpili, by pomóc bezdomnym zwierzętom. Zapraszam Państwa na relację z tego wydarzenia. Raciborskie schronisko dla bezdomnych zwierząt cały czas potrzebuje wsparcia. Tym razem na pomoc ruszyli lokalni artyści.
Pomyśleliśmy, że możemy zrobić coś dla schroniska. Popytałem ludzi, z którymi już wcześniej też występowaliśmy, z niektórymi nie. Zgodzili się, bardzo, bardzo pozytywnie zareagowali na taką inicjatywę, no i jest koncert.
Lubimy muzykować, to przede wszystkim, więc jeśli możemy coś naszą pasją zdziałać, zrobić coś, coś, coś fajnego, coś oryginalnego, coś, co może przekonać albo w jakiś sposób zaangażować Raciborzanin do, do jakiejś wspólnej działalności, do jakiejś akcji, to czemu nie? Ja uważam, że to jest świetny pomysł.
Przed publicznością zaprezentowali się muzycy i wokaliści znani już szerszej publiczności, ale także instruktorzy Raciborskiego Centrum Kultury.
Mamy trio Zapasjonato, Marta Wiktoria Linek, Paulina Świerczek, jest jeszcze altowiolistka druga Marysia Stugiewicz, jest Tymek Pawłowski na basie, Marek Kuder na klawiszu, Krzysiu Koziarski na gitarze, no i ja na fortepianie.
A w repertuarze utwory Zbigniewa Wodeckiego, Agnieszki Osieckiej czy Franka Sinatry. Była to zatem mieszanka różnych stylów muzycznych.
Lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już. Pod ten balkon pełen pnących róż. Na uliczki te znajome tak. Do znajomych drzwi pukać myśląc, czy, czy Nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami.
Podczas koncertu wyświetlane były też zdjęcia bezdomnych zwierząt przeznaczonych do adopcji.
Uważam, że jest to świetna inicjatywa, szczególnie, szczególnie to, żeby właśnie adoptować zwierzęta ze schroniska, a nie kupować nowe, znaczy nowe, no, gdzieś tam rasowe psy. To są tak samo wartościowe i tak samo oddane istoty jak każde, więc tym bardziej te odrzucone właśnie e, powinny być przygarnięte.
Wejściówką na koncert była karma dla zwierząt, a tej udało się zebrać naprawdę sporo, za co dziękowała kierownik raciborskiego schroniska Małgorzata Malik-Kęsicka. Muzycy i dyrekcja R C K u już zapowiedzieli, że to nie ostatnie rozśpiewane wydarzenie na rzecz bezdomnych zwierząt.
Pora już na błękitny szal, pora już na serdeczny bal, pora już na milczenia dwa, pora już na kochanie, na nas czas.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od ósmej do dwudziestej drugiej. Oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Raciborskich. Na kolejne zapraszam już jutro. Do zobaczenia.